Ich jest pięciu, sześciu tych, co snajpią, Jetek. Ale tym wychodzi najlepiej. A jak to znalazłeś, że ich jest pięciu, sześciu?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Silnik uszkodzony! Zwalniamy! To musiał poczuć. Czołg zniszczony.
Tak, znowu te same osoby. Po Polsce delivery. Dzisiaj już szuka ten, złapałem wszystkie bitwy, na których byli. Mam całego zipa spakowanego i wrzuconego do gościa. Można takich ludzi zbanować w ogóle? Niesportowe zachowanie.